Było ciężko. Trzeba uzupełnić jakieś energię, bo... No siemanko, zaczynamy trasę. Jesteśmy na Fuercie. Dobra, lecimy, no. Później będę opowiadał, bo teraz się nie chce. Siemanko. Robię pierwszy przystanek po 15 kilometrach. Oczywiście zapomniałem wody ze sobą. No i lecimy dalej. Tu jest taka dosyć spokojna trasa. Zero górek praktycznie. Widoczki są spoko. Pierwszy cel to La Olivia. O ile tak się to nazywa. No a później może jakieś górki, zobaczymy. Dawno nie jeździłem, tak więc kondycji brak. Spoko rowerek wypożyczyłem, bo kurde za 40, nie, za 38 euro takie coś KTM-a, który oczywiście produkuje docelowo motocykle, ale rower, powiem szczerze, bardzo fajny. No, myślałem, że lżejsze koła nie mają dużego znaczenia w jeździe. Natomiast koła DT Swifta naprawdę na takich oponkach Continentala, no dają radę, no nie wiem, poczułem większą szybkość, ale może takie złudzenie, może <laughs> z wiatrem, może trochę tak. No nic, lecę dalej. Pozdrawiam wszystkich kolarzy, którzy tutaj są, albo którzy jeżdżą w Polsce dalej, pomimo tych warunków. Do zobaczenia na trasie. Siemanko. Dojechałem. No nie jest trasa spoko była, nie jest za ciężka. Ale jak na grubasa <laughs> i kogoś, kto długo nie jeździł, no to wiadomo, że troszkę trzeba pedałować. Miejscowość taka, nie wiem, po prostu fajna, no.
Zresztą sobie zobaczcie, jak to wygląda. Nie ma tu raczej nikogo. Pokręcę się trochę. Poszukam jakiegoś sklepu. No coś czuję, że glikogen mi już uciekł. I trzeba trochę się doładować. No nic, no lecę dalej. Pokręcę się trochę tutaj. Dzisiaj plan dojechać na trochę większe górki. Zobaczymy, czy się uda. Bo wiać to naprawdę wieje. Jak się to łączy jeszcze z jakimś pagórkiem, to naprawdę no trochę się ciężko jedzie, ale też nie narzucam jakiegoś tempa strasznego. Siemano, buffet time. 50 kilometr. Spokojnie, nic się nie dzieje. Nogi jeszcze mogą kręcić. Nie wiem, co to za miejscowość, ale chyba słynie z wiatraków, bo jest ich tutaj sporo. Szybki bufecik i lecimy dalej. Elo.
Okej, już prawie koniec podjazdu. Było ciężko. Trzeba uzupełnić jakieś energię, bo no ciężko. Jednak to jest dosyć długi podjazd. I chyba tu jest 18%, coś takiego. No, jeszcze ostatnie 3 km podjazdu i lecimy dalej. O siemanko, to udało się wjechać z mniejszym, większym powiedzmy problemem. I wracam sobie. A to co najlepsze, jak jest podjazd, to jest i zjazd. Czyli teraz będziemy zjeżdżać. Raczej spokojnie, bez szaleństw, bo jednak tutaj no jest wysoko. Polecam tą trasę. Wszystko wrzucę, cały opis będzie wrzucony. Jak tu trafić, ile to kilometrów. Znaczy kilometrów to jest około 60. Tak więc jeszcze drugi tyle trzeba zrobić, żeby wrócić. Na razie.